Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to w prawym dolnym rogu zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, który się nazywa Zakladamy Ogród. Tu, jak widzicie, częściej są zdjęcia, relacje, więcej wstawiam materiałów. Słuchajcie, kwiecień piękny, miejmy nadzieję kwiecień. Marzec, końcówka marka, marca bardzo ciepła, bardzo fajna. No ale ten początek kwietnia wraca nam zima, czyli kwiecień, plecień przeplata, aczkolwiek robimy rozsady, robimy dalej, wysiewamy wprost do gruntu masę już rzeczy. Kwiecień to jest najmocniejszy miesiąc w roku, jeżeli chodzi o wysiewy warzyw przede wszystkim. Co już mamy wysiane w tym roku? Słuchajcie, u mnie co tydzień na tym kanale jest takie podsumowanie tego, jak wyglądają dane rozsady, jak już co robiliśmy z danymi rozsadami, jak je nawozimy. Mamy już oczywiście pomidory gruntowe, pomidory koktajlowe, mamy bakłażana, które są dość spore zresztą już. Mamy też pepino, mamy miechunkę, niech tak sobie pomyślę, papryki oczywiście słodkie mamy, mamy też papryki ostre wysiane, trawy ozdobne, kwiaty. Jest tego wszystkiego już sporo, a teraz wchodzimy w mocny czas, więc zapraszam Was, jeżeli ktoś miał jakieś wątpliwości, jak wysiewać jeden z tych pokazanych tutaj produktów na tym filmiku, no to na pewno taki filmik będzie u mnie na kanale. Słuchajcie, od czego będziemy, może nie od czego będziemy zaczynali, ale od czego Wam tu przekażę tą prezentację tego, co będę wysiewał, czyli melony. Będę wysiewał na oczywiście rozsadę. One będą wysiewane teraz w kwietniu. Polecam uprawę melonów, nie są jakieś zawiłe, nie są skomplikowane. Też arbuzy. Chyba w zeszłym roku nie uprawiałem arbuza, tak mi się wydaje, że chyba nie miałem. Miałem dwa i trzy lata temu. Arbuzy bardzo fajnie w Polsce sobie dają radę. Fajnie jak mają włókninę i polecam je robić z rozsady. Ta rozsada może być w nieco większej doniczce, bo nie lubią przesadzania, a z kolei troszeczkę wybiegają, one nie tak bardzo jak dyniowate, ale gdzieś tam sobie rozchodzą się troszeczkę po tych doniczkach. Jarmuż, super temat dla mnie, robimy z tego rozsadę do gruntu jeszcze pod koniec, gdzieś tam kwietnia też można wysiewać, także jak ktoś ma miejsce, można je podkiełkować na lekką rozsadę, a potem dać do gruntu. Cukinia i szerzej o cukiniach, jakie odmiany wybrałem na ten rok, to będę pokazywał w filmiku z wysiewem cukinii, a może pokrótce powiem, czy mamy tak, nimbę. Ja cukinię preferuję zarówno z rozsady, jak i z gruntu. Atena Polka, a wszystko co ma w nazwie Polka, to znaczy to jest bardzo odporna, <laughs> zwróćcie uwagę, odmiana na nasze warunki atmosferyczne. Atena Polka jest super odmianą i jeszcze Astra Polka, jeżeli chodzi o łatwość, plenność, ona jest co prawda już tutaj inna kolorystycznie, ale to są moje faworyty Bananowy song, czyli nieco bardziej podłużna, też w odcieniu żółtym. Będzie kolorowiej przy produktach, które będziemy robili. I tu mamy generalnie taką odmianę cukinii. To jest też miesiąc na dynię. Dyni jeszcze nie kupiłem żadnych nasionek, także w tym miesiącu również będziemy wysiewali dynię. Jeżeli ktoś preferuje z rozsady, ją też również można do gruda, do gruntu bezpośrednio. A wracając do cukinii, to nie spieszyłbym się. Druga połowa kwietnia, ponieważ żeby nam za bardzo nie powybiegała. Nie ma problemów, jeżeli jest już ciepłe podłoże, ciepły grunt, z tym, żeby cukinię wprost do gruntu tu siać. Może wtedy stracimy jakiś czas, ale przy cukinii to ona bardzo szybko potem owocuje, nie ma to aż takiego dużego znaczenia. Oczywiście ogórasy. Odmiany to jeszcze też mam nie wszystkie, które będę w tym roku. Ten mi się tutaj taki biały, to są gruntowe. Polecam też uprawę ogórka szklarniowego, on bardzo fajnie wychodzi. Co jeszcze będziemy mogli w tym miesiącu, czy już powinniśmy wysiewać, to mamy, jeżeli ktoś nie ma, kalafiory, brokuły z rozsady, mamy jeszcze kalarepę, kapusty. Jeżeli ktoś nie ma z rozsady, do gruntu, to już jest dobry czas. Jeżeli ktoś jeszcze nie wysiewał, na wysiew marchewki, słuchajcie, pietruchy, koper, to są już naprawdę momenty, w którym powinniśmy je wysiewać. Jeżeli ktoś będzie planował uprawę ziemniaka, to sadzeniaki już powinny być fajnie podkiełkowane i też w kwietniu śmiało już do gruntu idą, będziemy mieli szybko fajne, małe ziemniaczki. Tylko pamiętajcie, że gdzieś tam z daleka od uprawy pomidora, bo zaraz ziemniaczana ta nazwa znikąd się nie bierze, jak są za blisko siebie, będą chorowały. Ja już mam na grządkach wysiany, wysiane rzodkiewki. Na taśmie akurat, bo nie lubię przerywania przy rzodkiewkach. Mam wysiany szpinak. Szpinak fajnie wschodzi. Pokażę w podsumowaniu, jak on wygląda tego tygodnia. W poprzednim tygodniu strasznie wiało. Mam też jeszcze jakiś tam szpinak yy, cały czas, którego nie dosiałem. Ten nie jest na taśmie. Tamten poprzedni, który wysiewałem, był na taśmie. Yy, Mam jeszcze wysianą, już, już mam wysiany na tym etapie groszek cukrowy, słodki groszek. Bardzo go lubimy, on już fajnie wszedł. Będę okrywał włókniną, bo mają być teraz mrozy, więc na najbliższe dni znowu wyciągnę włókninę. Teraz nie było ostatnimi dniami przykrywane. Bób, super czas. Słuchajcie, kto jeszcze w marcu nie wysiewał bobu, to mm, kwiecień jest idealnym czasem, bo wiecie, że bob, bób i mszyce bardzo, że tak powiem, się lubią, albo raczej bardzo bób lubi być zjadany przez mszyce i tu jest mocna walka. Będziemy jeszcze wysiewali różnego rodzaju buraczki, głównie buraczki na sztukę dużą. Jakieś kwiaty jeszcze będę wysiewał, słuchajcie, w tym, w tym czasie. Onętek, pewnie w większości go znacie, dużo kwiatków ma, trochę podobny, że tak powiem, do koperku dla niektórych. Duża, fajna roślinka, polecam. Co tu jeszcze mamy? Astry.
A pozostałe będę już pokazywał na pozostałych filmach, dlatego zasubskrybujcie ten kanał i wpadajcie na mojego Instagrama, bo będzie się dużo działo, dużo wsiewów. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!